Dzień dobry, ja nazywam się Wiesława Dereszyńska, zajmuję się odnową biologiczną, a na co dzień pomagam klientom, którzy chcą pozbyć się bólów kręgosłupa, rwy kulszowej czy nadmiaru zbędnych kilogramów. Dzisiaj powiem o strategiach odchudzających. Jak schudnąć bez większego wysiłku. Na to wyzwanie przygotuj się przynajmniej na 21 dni. Nie odchudzamy się z niedzieli na poniedziałek, tak jak nie przytyliśmy z soboty na niedzielę. Ustal po pierwsze cele, zważ się, ile ważysz obecnie, zapisz tą wagę i zapisz wagę, którą chcesz osiągnąć po wyzwaniu. Przygotuj się do odchudzania. Nie odchudzaj się od teraz czy od poniedziałku. Zrób listę produktów, które powinieneś zakupić na okres modelowania i oczyszczania organizmu. Oczywiście zwróć również uwagę na produkty, które będą przyspieszać Twój metabolizm. Do takich produktów między innymi należy papryka, seler naciowy, cynamon czy też ashwagandha. Tych produktów jest o wiele więcej, o których będziemy rozmawiać w programie 21 dni. Otrzymasz również ode mnie jadłospis, przystępując do tego programu na 3 tygodnie, który jest warty 300 zł. Ty otrzymasz ode mnie za darmo. Ponieważ nie możesz przychodzić na masaże odchudzające, które przyspieszają cały metabolizm, poprawiają krążenie krwi i limfy, będziesz wykonywał w domu, zgodnie ze wskazówkami, szczotkowanie całego ciała oraz peelingi, które przyspieszą oczyszczanie całego organizmu. Kolejna rzecz to pozytywne myślenie. Patrząc na siebie w lustro, przestań się krytykować. Oglądaj się bardziej z zachwytem. Nie krytykuj swoich nóg czy swojego brzucha. Zacznij te części ciała lubić. To jest pierwszy krok do zmniejszenia obwodów. Kolejna strategia to ćwiczenia, o których doskonale wiesz, że trzeba robić, ale jeżeli nie masz chęci ćwiczyć całą godzinę, ja wyślę Tobie 7-minutowy trening, który ćwicząc przez miesiąc zobaczysz, jak zmieni się Twoje ciało.
I kolejna rzecz, wiele klientów zwraca się do mnie, że nie radzą sobie, czy też podjadają pomiędzy posiłkami. I to może być problem związany na przykład z bakteriami, które występują w jelitach, czy też ich brakiem. Może być to związek również z trzustką, może być to związek z naszymi emocjami. I tu pomocne są preparaty, ale naturalne, na przykład odpowiednia suplementacja, która wspomoże oczyszczenie organizmu z grzybów, z bakterii, która przyspieszy odchudzanie. Kolejna rzecz. Możesz mieć wątpliwości. Tak wiele różnych diet już stosowałeś, tak wiele różnych diet jest obecnie dostępne. Ja prowadzę salon od ponad 22 lat. Moi klienci schudli nawet do 30 kg, do 3 rozmiarów ubrań, do 15 cm w pasie, do 11 cm w udzie. I myślę, że to jest efekt zadowalający. Powiem Tobie również, co warto jeść na śniadanie. Jakie białko roślinne warto spożywać, które zawiera dużo witamin, mikro, makroelementów i który posiłek przygotujesz sobie sam w ciągu 3 minut. I dlatego zachęcam, zadzwoń do mnie albo zapisz się pod tym wideo na bezpłatną konsultację zdrowotną. Do usłyszenia, do zobaczenia online i do następnego odcinka.